Cześć, tutaj Wiktoria z kanału Dziwny Kanał Plus i tak naprawdę to będzie taki krótszy odcinek, żeby nie robić tego shortsa, żeby pokazać wam 9 patyczaków. Ciocia dała mi je, żebym do klasy zaniosła. Czyli będzie to nasz ten zwierzaczek klasowy. Tu jest jeden, tam jest jeszcze parę takich maleńkich. O, tu jest tak na przykład już średni. One potrafią urosnąć nawet takie. <clears throat> Kogo my tu jeszcze mamy? Tam. Tam jest ich pełno, taka kupka się tu zebrała. Muszę troszeczkę wyostrzyć. O właśnie. Mogę otworzyć wieczko, żeby to było bardziej widoczne. Tylko to będzie dosyć trudne, bo to jest gaza, nie? Żeby żaden nie zgniotła. Okej. Tak wygląda. Się boję, bo tutaj pieska słyszałam. Okej. Tu się ich trochę zebrało. Tu gdzieś jest jeszcze taki maluch, ale właśnie nie wiem, gdzie on jest. O, właśnie tam pod dołem jest. O, znalazłam go. Tam jest taki malutki. O, nie wyostrzy mi to chyba. O, tu jest. Tak. Taki maleńki. Gazę damy dopiero w klasie, więc jeszcze raczej oni tak nie będę musiała tu dbać, tylko je spryskałam na razie, żeby jakoś przetrwały. I w poniedziałek albo we wtorek zaniosę je do klasy. Jest ich tu 9, a miało ich 6. Ej, bo one się biją. Walka patyczaków. No wyostrz mi. O, wyostrzył. One się tu biją. A i taki fajna ciekawostka, jak trzymają ogonek tak do góry mocno, to znaczy, że są złe. One czasami potrafią też zmieniać kolor. Jak jest im za ciepło, to lepiej dać je w zimne miejsce. One potrafią zdechnąć. Lepiej je trzymać właśnie w takim cieniu albo najlepiej w domu. Bo one później zmieniają kolory i zaczynają bardzo być ruchliwe. No, to jest taki odcinek, w którym widać, że tu jak się patyczaki tak naprawdę poruszają. Bo tak naprawdę wiele ten, one po prostu sobie stoją na niektórych filmikach, jak ludzie też nagrywają. <clears throat> Więc tak polecam dla niektórych, którzy lubią nagrywać patyczakami, je mają. O, tam się w ogóle wściekł. Ma go w dół, poczekajcie chwilę. O nie, ja są w ogóle tu nie chcę. Takie, żeby spryskać je wodą, żeby były bardziej ruchliwe, wtedy to będą więcej wyświetleń. Tak, no. Żeby ludzie zobaczyli, jak się poruszają patyczaki w ogóle. Tamten spadł. Polecam dać tu bluszcz. Ciocia poleciła. Gazę u góry damy i jeszcze pod dołem trzeba dać tą. Nie ziemię, nic takiego, tylko watę. Ale na razie nie dałam, po prostu je spryskałam, żeby bardziej ruchliwe i chyba mi już przeszło. Tamte się pobiły i koniec. O właśnie.
To był taki bardziej przyrodniczy odcinek, taki, żebyście zobaczyli sobie patyczaki, jak się poruszają i w ogóle. Także, no, krótki to krótki. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, jak możecie, będzie mi bardzo miło. Mała rzecz cieszy. Pa, pa!